Raz. Halo, dzień dobry. Pan specjalista od duchów?
Halo, dzień dobry, tak. Naukowiec z Warszawy, Grzegorz Paczkowski.
Dzień dobry.
Dobrze, pani mi pokaże, gdzie te duchy są.
Tak.
Ja tu wezmę tylko swoje narzędzia.
I w ogóle witajcie w odcineczku. Jest ze mną Dypina i PS, z tej strony Rejnboł Gerl, wasza ulubiona.
Prawda.
Prawda? I
Może musiałem wziąć swój krem do badania aktywności sejsmicznej. I tutaj duchowykrywator oczywiście. Dobrze, pani mnie prowadzi.
Dobrze.
Zanotuję sobie. Gdzie jesteśmy?
No wiemy, jesteśmy dzisiaj w nawiedzonym lesie i jest dzisiaj z nami pan Grzegorz. I pan Grzegorz jest specjalistą od sejsmicznych rzeczy, rzeczy duchowych. I on dzisiaj z nami będzie szukał ducha, strasznego stworzenia w lesie, część druga. Prawda, panie Grzegorzu?
Tak, to co tutaj się stało?
Dypina?
To nie wasze?
Nie, to nie nasze, proszę pana, ja się tak bardzo boję.
Ale proszę pani, ten las jest opuszczony od 20 lat.
Nie, no to straszne, niemożliwe.
Dobrze.
Niech pan tu szybko, niech pan tu zbada.
Muszę to zbadać.
To chyba ten potwór.
To chyba potwór, proszę pana. Proszę pana Grzegorza.
Charlie, Charlie, czy jesteś tu? O nie.
Co to znaczy? Proszę pana?
Idziemy na północ.
Na północ.
Muszę to zabrać.
Ludzie, to straszne, Dypina, ja się bardzo boję. A proszę pana, a pan zostawił auto otwarte na oścież.
Ja też.
A jak duch wsiądzie i odjedzie?
Tak z reguły duchy występujące w tych rejonach nie posiadają percepcji takiej, która pozwala na takie czynności, ale...
Aha, okej. Niech pan szybko zerknie.
Co to jest?
Nie wiem.
O nie, to oznacza tylko jedno.
Dypina. Nie wiem. Niech pan to zbada.
Nie, nie dotykaj tego!
Pomocy!
Zainfekowało jej ciało, szybko!
Nie! Co teraz? Co robić? Nie!
Trzeba zrobić antidotum z szyszek jodły koreańskiej, ale nie, to zajmuje minimum 20 minut. A tu się zacznie rozprzestrzeniać w 3.
Nie wiem, niech pan coś. Ja się tak bardzo boję. Szybko! Szyszka koreańska! Proszę mi ją zaaplikować.
Zaciśnij zęby. Wzmożona aktywność sejsmiczna.
Nie, to straszne.
On na pewno jest na W, wschodzie.
Na wschodzie? Tu z tyłu.
W jak wschód. Z tyłu?
Tu z tyłu, no tak.
Nie, musimy uciekać.
Uciekamy! Szybko! Szybko! Ała. O nie! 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 Proszę! Nie!
Gdzie ja jestem?
O nie, jestem związana! O nie! Panie Grzegorzu, pan Grzegorz jest związany! Nie! Co robić? O nie! Niech pan nas rozetnie.
O!
O! Szybko! Niech pan mnie uwolni! On tu nas zabrał na swój piknik! Tu chyba mieliśmy być dla niego przekąską. To straszne.
Wszystko zjedzone. Jak tu przychodziliśmy, to było tu pełno rzepy.
Nie. To straszne. My jesteśmy jedną z jego przekąsek.
Mapa, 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 mapa.
Mapa, mapa, szybko. Szybko, niech pan zapisuje.
Myliłem się.
Nie? Co to znaczy?
Tutaj występują nadzwyczaj inteligentne duchy.
Nie. To znaczy, że... Ale to jest niemożliwe.
Nie!
Nie! Nie! Duch odjeżdża!
Nie.
Szybko! Szybko! Duchu, stój! Duchu! Nie! Niech pan go goni! Szybko! Nie! Panie Grzegorzu!
Nie! Pan Grzegorz! Ty, duchu, przestań! Duchu! Nie! Duchu, stój! Pan Grzegorz! Panie Grzegorzu! Nie może pan mnie teraz zostawić!
Uciekaj.
Nie! Musi mi pan pomóc!
Dla mnie jest za późno. A nie.
Nie, że pana duch odjeżdża szybko! Nie, niech pan spojrzy! Panie Grzegorzu! Dobrze. Stój! Puszczaj mnie! Puszczaj! Puszczaj! Ha! Zakopał się! Ha! Puszczaj! Nie! Odkopał się! Nie ucieka z taką ogromną prędkością! Nie mam już sił! To koniec! Pan Grzegorz nie żyje! Ja zostałam bez samochodu. I co? Koniec. To koniec. Co to jest? Nie! To pan Grzegorz zainfekowany duchem!
Jestem Zebo.pl.
Nie! Nie! Nie, to niemożliwe! Pan Grzegorz był zebem? Nie! Nie!
Zabiłaś mnie, więc cię zemszczę.
Nie, proszę! Nie! Nie, to niemożliwe! Dlaczego? Dlaczego to wszystko mnie spotkało? Nie!